W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, przychodzimy dziś do Ciebie w dniu wyjątkowego święta Świętych Archaniołów. Dziękujemy Ci, że w swej dobroci stworzyłeś tak cudowne istoty, które są dla nas wielką pomocą. Prosimy, pozwól nam prosić je dziś o wstawiennictwo. Święci Archaniołowie, wierzymy w Waszą wielką moc, siłę Waszej modlitwy. Dziękujemy Wam za to, że możemy na Was liczyć w każdej trudnej sytuacji, że codziennie bronicie nas od zła. W dniu Waszego święta prosimy, pomóżcie nam we wszystkich sprawach, które tak bardzo ciążą nam na sercach. Święty Michale Archaniele, najlepszy obrońco, prosimy, ochraniaj nas i nasze rodziny od wszelkiego zła, które może zagrozić naszym duszom i ciałom. Dodawaj nam siły i odwagi do mierzenia się z wszystkimi trudami życia, do pokonania wszelkich życiowych przeciwności. Święty Gabrielu Archaniele, prosimy, wlej w nasze serca prawdziwą chrześcijańską radość, nadzieję, miłość i optymizm. Pomóż nam całkowicie zaufać Panu Bogu i ze spokojem duszy znosić wszystko, co nas spotka. Święty Rafale Archaniele, prosimy, bądź naszym opiekunem w trakcie życiowej wędrówki. Nie opuszczaj nas, nieustannie kieruj naszą uwagę ku Stwórcy. Nie pozwól nam zbłądzić. Panie, pozwól, by dobrzy archaniołowie modlili się za nami z nieba i nieustannie zbliżali nas do Ciebie. Oddajemy Tobie wszystko, co mamy i kim jesteśmy. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!